Dzień dobry, dziś siemanko, siemanko, w dzisiejszym odcinku z zamku, odcinek drugi. Dzisiaj będziemy kończyć ten środkowy zamek. Dokończymy jeszcze fosę. No może nie skończymy zamku, ale bardzo dziękuję za aktywność pod poprzednim filmem. No, widzę, że nawet jednemu, no kilku osobom się ten pomysł spodobał. No, niestety nikt nie sprawdza zbytnio ankiet, więc nie miałem zbytnio odpowiedzi na to, czy chcecie nagrywać, czy ma być, czy nie. Więc ja nagram, no w sumie bardzo chcieliście, no niektórzy mówię, chcieliście, żeby już był następny, więc się wziąłem. 3 dni minęło chyba od ostatniego filmu, więc zaczynamy. Dobra, teraz rozwalam fosę i jeden z was, nie pamiętam zbytnio, wiem, sprawdzam komentarze, nie jestem taki ścipski, ale pamięć to ja mam słabą, na serio, bardzo słabą. I jedyne co pamiętam to, że jeden z youtuberów, znaczy z widzów, wspomniał się o to, że powinienem sobie poprawić, że mówić wyraźniej i podgłosić sobie ten mikrofon. No właśnie, spróbowałem, no i da się. Mnożnik. Jakby coś, to ja używam OBS-a, więc już teraz mu odpowiadam. Następnie, no już nie mam co zbytnio gadać. Ścina się, ponieważ mój program nie nadąża. Oczywiście ja nie używam Frapsa, tylko używam OBS-a. Taki program i przepraszam za szumy, bo znoszę i nie będę tak zbytnio mówić o tej rzeczy, ale chciałem powiedzieć tylko i no, co tu jeszcze gadać. No teraz budujemy, a program to ajajaj. No, krótkie będą odcinki, no, żeby nie najdłuższe, żeby były, no, raz dłuższe, raz krótsze, może jakoś wytrzymacie. Jeszcze te pochodnie tylko rozwalę i Co tu gadać? Nie ma zbytnio co gadać, ale bardzo podobała mi się aktywność pod ostatnim filmem. No, może nie była największa, ale bardzo dobrze. No, za niedługo, prawdopodobnie, będę nagrywał z innym youtuberem. No, Kanciaste Wojny, tak się nazwał to, jeden tam z youtuberów, Freotix. No, zapraszam do niego. I może dzisiaj, może jeszcze będzie film z nim, ale wątpię chyba, bo coś tam wspominał, no ma już dużo widzów i no warto chyba oglądać takich. I chyba muszę na serio kończyć, gdyż rodzeństwo mi czasami dokucza i no nie mogę nagrać. Rodzeństwo dokucza najwyraźniej i no nie mam co zbytnio mówić, tylko trochę krótki filmik. No niestety dopiero mam 4 minuty. Niektóre filmy są nawet nieciekawe, no ponieważ no budować ktoś buduje, a ty nic nie robisz, no. Tylko ja czekam na propozycję, co zbudować. Już czekam, aż ktoś coś powie. Bardzo ciekaw jestem, co wymyślił ktoś lub coś. Więc napiszcie w komentarzach, co chcielibyście. A to jest drugi krótki odcinek, jak to mówię. I ta fosa zaraz lepiej wygląda. Jeszcze oświecę. Tylko jak będzie ścinać na nagraniu, to wina programu, nie moja. W sumie nie mam pieniędzy, to może i moja. Więc taki krótki odcinek. Jeszcze tutaj. Zaraz tutaj się zajmiemy. I nie ma co zbytnio... Bardzo... Nie ma co zbytnio mówić. Bo ostatnim filmem to przy zapowiedzi to spróbowałem tylko muzykę wsadzić. To jest 5-minutowy z mikrofonem. Bardzo dobrze jakoś tam mi idzie. Ale mówię, że mam kłopoty z rodziną, więc no to nie mogę zbytnio często nagrywać, więc zaraz kończę, bo Już mi przeszkadza rodzina. I czy, no i taki krótki. Krótki, bardzo krótki. No, bardzo krótki, bardzo krótki. Możemy nawet zobaczyć, jak to wygląda. No, taki zamek, uwaga. O, jakoś tam wygląda to stąd. No to pa. Krótki odcinek. Będzie może jeszcze jeden, nie wiem. To pa.